Cześć. Kilka dni temu tutaj była Agnieszka Piła. Pozdrowiam ciebie, Agnieszko Elżbieto.
Córko, to ja, Jezus, chcę, abyś odmawiała zawsze 3 modlitwy, zanim zaczniesz ze mną pisać. One oddalają demona. Wierz mi, one mają wielką moc. Czy chcesz zawsze pracować ze mną? Jezu, jeśli powiem nie, co zrobisz? Jesteś wolna w wyborze, nie bój się, nie odbiorę charyzmatu, jakim cię obdarzyłem. Będę cię spotykał zawsze, aby ci powiedzieć, jak cię kocham. Nie, Jezu, powiedziałam ci już, że jestem gotowa pracować dla ciebie. Dlaczego miałabym zmieniać zdanie? Przypominasz sobie? Twoja odpowiedź uszczęśliwia mnie, córko. Pozostań blisko mnie, a ja cię poprowadzę.